Piękna pogoda, słoneczna, chociaż już dzisiaj temperatura dużo niższa. Szlak niebieski, który w dzielnicy Bielska Białej Lipniku zaprowadzi mnie do amfiteatru. Lipnik to dzielnica miasta Bielska Białej, yy, która została przyłączona do miasta Białej w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Mówię to tak dlatego, bo może nie wiecie, ale miasto Bielsko, leżące na Śląsku Cieszyńskim, i Biała, leżące w Małopolsce, zostały połączone w jeden organizm w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. Po drodze można zobaczyć stare domy, starą architekturę dzielnicy Lipnik. No popatrzcie tylko, jak tutaj jest pięknie. Szlak niebieski skręca w prawo i też pójdziemy tą samą drogą. Jesteśmy w Beskidzie Małym. Przed nami te góry, które tutaj są, to, to Hrobacza Łąka i Magurka. O, i już jesteśmy. Wprawdzie słońce świeci, nie wiem, czy dobrze widzicie, ale jesteśmy. Jestem tutaj w sumie pierwszy raz. To nie są moje rejony. Yy, natomiast wyczytałam, że, że ten amfiteatr powstał już w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Służył mieszkańcom, potem podupadł i dopiero w dwa tysiące szesnastym roku rozpoczęto, podjęto się jego renowacji, odnowienia i dopiero w tym roku został oddany do użytku. Zaraz tam wyjdę. No i popatrzcie, w takim urokliwym miejscu na szlaku jest amfiteatr, który, mam nadzieję, będzie służył mieszkańcom do różnych spotkań, imprez. Jak się wam podoba? Na razie słychać tylko nieliczne ptaki, szelest liści, ludzi, którzy, tak jak ja, przyszli sobie dzisiaj tutaj na spacer. No to co? Zajmujemy miejsce na drewnianej ławeczce. Cieszę się, że jesteście tutaj ze mną.
To jeszcze chwilę popatrzę sobie prosto w słońce. Nie jest mocne, ale przyjemne. Przyjemnie promieniami ogrzewa mi teraz twarz. A jak ty dzisiaj spędziłaś, spędziłeś dzień? Niedaleko mieszkają alpaki i można sobie zabrać taką jedną czy drugą na spacer. Masz doświadczenie z tymi uroczymi zwierzątkami? Po drodze mijamy mały stawik i słońce, które topi się w tafli wody. Mm, jak lubię takie, takie widoki i takie momenty na swojej trasie. Schodząc niżej, mijam kolejny staw i widzę też jakieś ptactwo wodne tam z tyłu, kaczki, a może łabędź. Na razie widzę krzyżówki, ale ciekawie jest naprawdę. Popatrzcie tylko. <laughs> Jakie fajne miejsce. O, i w końcu trafiliśmy do miejsca, gdzie, gdzie mieszkają te alpaki. Popatrzcie, ale to są sympatyczne zwierzątka. No bardzo. A tu jeszcze taka zabytkowa kapliczka. Przechodniu, siądź, a odpocznij sobie. I zostawiam w tyle całe gospodarstwo agroturystyczne. Były też jeszcze kozy, kucyk i te słodkie alpaki. Naprawdę bardzo ciekawe miejsce.